Cześć i czołem, tu H R trzy zero, a ja jestem Paulina. W dzisiejszym odcinku będziemy namawiać Was do tego, abyście zmienili percepcję i przyjrzeli się jeszcze raz rynkowi pracy oraz zwrócili uwagę na to, w jaki sposób biznes może wpływać na przetrwanie Armagedonu na rynku pracy właśnie. W tej rozmowie towarzyszyć mi będzie Anna Piotrowska-Banasiak z Pandory. Cześć!
Cześć Paulina, cześć.
Miło mi Cię widzieć. Poproszę, żebyś powiedziała naszym widzom kilka słów na swój temat, o swoim doświadczeniu zawodowym szczególnie i dlaczego dzisiaj akurat taki temat.
Mam e, doświadczenie na rynku pracy w Polsce od ponad dwudziestu lat. Uczestniczę w roli osoby odpowiedzialnej za rekrutację i talent acquisition. E, pierwsze moje kroki stawiałam w agencjach rekrutacyjnych, w międzynarodowych agencjach rekrutacyjnych. E, przyglądałam się rynkowi pracy, troszkę obserwując tą perspektywę e, różnorodnych branż, e, różnych rynków. Później przeszłam na stronę biznesu w roli Talent Acquisition Managera, pracowałam w branży farmaceutycznej, a teraz odpowiadam za rekrutację do firmy Pandora. Do dwóch spółek Pandory zlokalizowanych w Polsce. Jedna działa w branży shared serwisowej, w branży finansowej szeroko pojętej, a druga jest spółką retailową, którą możecie kojarzyć przez pryzmat naszych produktów. Oprócz tego doświadczenia zawodowego miałam ogromne szczęście w dwa tysiące szesnastym roku zacząć współpracować z Pulsem Biznesu w roli członka kapituły konkursu Siła Przyciągania. Siła Przyciągania to jest taki konkurs, który promuje najlepsze praktyki z zakresu przyciągania i utrzymywania talentów. I też tymi doświadczeniami, zarówno związanymi z moją pracą zawodową, jak i obserwacjami z poziomu członka kapituły przeglądającego zgłoszenia najlepszych pracodawców w Polsce, chciałam się z Wami podzielić.
Jasne, jesteście właśnie po ogłoszeniu laureatów tegorocznej edycji, dlatego też ciekawi mnie, jakie wnioski na temat stanu rynku pracy wybrzmiały.
Konkurs co roku wyróżnia inicjatywy takie stałe, związane czy z employer brandingiem, czy dotyczące szeroko pojętych procesów H R. Też skupiamy się bardzo mocno na wsparciu technologicznym, bo rynek pracy bardzo mocno idzie w tą stronę i w tym kierunku, ale też co roku staramy się modyfikować jako osoby odpowiedzialne za konkurs, staramy się modyfikować te praktyki i te inicjatywy, które, które pracodawcy mogą do nas zgłaszać w oparciu o najbardziej palące potrzeby biznesu i to, jak wygląda rynek pracy. W tym roku nagradzaliśmy, bardzo mocno skupialiśmy się na tych praktykach, które, które są bezpośrednio związane z kulturą organizacyjną.
To jest nadal palący problem i palące wyzwanie pracodawców, taka kultura organizacyjna, która wspiera wyzwania biznesowe organizacji. I jesteśmy szczęśliwi, bo w tegorocznej edycji konkursu mogliśmy nagradzać firmy, które z punktu widzenia kultury organizacyjnej miały praktyki godne uwagi. Co ciekawe, w zeszłym roku takiej nagrody nie wręczaliśmy. To, co jest też ciekawe, to trochę inna specyfika inicjatyw, które, które nagradzaliśmy, trochę inaczej zdefiniowane grupy docelowe, już nie tylko kandydaci zewnętrzni, ale też pracownicy organizacji, w których firmy bardzo mocno inwestują, zarówno pod kątem rozwojowym, ale też pod kątem rekrutacyjnym. Rynek pracy w Polsce, myślę, można byłoby powiedzieć, że wygląda różnie w zależności od tego, z jaką grupą docelową mamy do czynienia. I gdybym miała mówić na takim poziomie ogólnym, po pandemii, w której no, możemy się pewnie domyślać, rynek pracy był mało sprzyjający dla kandydatów, pracodawcy byli bardzo ostrożni, jeśli chodzi o decyzje związane z zatrudnieniem. Wiele, wiele zawodów czy wiele, wiele ról nie mogło być realizowanych w taki sposób, w jaki były realizowane wcześniej. Później nastąpił czas odbicia. dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to był czas odbicia rynku pracy. Te bardzo ostrożne próby odnalezienia się w sytuacji zaowocowały tym, że ogromna liczba firm uruchamiała rekrutację w tym samym czasie. Wielu kandydatów odczuwało na własnej skórze dużą ilość ofert pracy, dużą aktywność headhunterów, którzy byli niezbędni do tego, żeby, żeby zrealizować ambitne plany rekrutacyjne i żeby realizować projekty. Później nastąpiło takie wyrównanie. To wyrównanie było dla wielu branż bardzo bolesne, między innymi branża I T, która przez długi, długi czas traktowana była jako Eldorado i była ogromna grupa kandydatów, którzy zdecydowali się przekwalifikować i wejść na rynek pracy właśnie korzystając z tych dobrych czasów I T. Tutaj myślę dla tej grupy i znów w zależności od poziomu stanowiska i specyfiki specjalizacji, bo często wkładamy do takiego jednego kubełka I T wszystkie różnego rodzaju role, czy do jednej szuflady. Natomiast rzeczywiście sytuacja wielu kandydatów I T może być trudna w chwili obecnej. Są takie firmy i są takie branże, w których rzeczywiście widzimy taką dużą ostrożność, szczególnie te branże, które są bardzo narażone na rosnące ceny energii, na rosnące koszty pracy. Tutaj też nie ma Eldorado na rynku pracy i myślę, że też jak patrzymy na rynek pracy, to warto uświadomić sobie, że nie ma czegoś takiego jak jedna branża, w której możemy wszyscy czuć się komfortowo i bezpiecznie, bo sytuacja kandydatów w zależności od poziomu stanowiska A tym samym w zależności od tego, jak duża jest ilość otwartych rekrutacji i jaka jest podaż tych stanowisk na rynku, może się bardzo diametralnie różnić. I często kandydaci, którzy słyszą komunikat rynek kandydata, rynek pracodawcy, mają problem, bo to są takie uogólnienia, które nie dotyczą absolutnie wszystkich osób zatrudnionych w danej branży. Gdybym miała powiedzieć o rynku pracy ogólnie, tak bardzo ogólnie, wróciliśmy do pewnego rodzaju nowej normalności i do sytuacji, w której wiele firm w tej chwili przyjmuje taką strategię ostrożnej rekrutacji. Wiele firm w tym momencie wstrzymuje się z decyzjami, jeśli chodzi o rekrutację, mając z tyłu głowy te obciążenia dotyczące kosztów pracy czy kosztów energii elektrycznej. I wiele firm nadal realizuje bardzo ambitne plany rekrutacyjne. Tutaj możemy jako przykład podać branżę S S C, w której kryzysu na pewno nie widać.
W takim razie, po takim krótkim podsumowaniu, co możesz określić jako ten Armagedon na rynku pracy, który czeka pracodawców?
Mhm.
Co czeka w ogóle pracodawców, też tak patrząc globalnie i ogólnie?
Dlaczego mówimy o Armagedonie, a nie pewnego rodzaju delikatnej zmianie, na którą takie małe wahnięcie?
Małe wahnięcia.
Tak, wiele sytuacji, chociażby sytuacja z pandemią, pokazała nam, że tak naprawdę nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć i każdego scenariusza napisać, bo pojawia się coś, czego nikt nie byłby w stanie się domyślić, że będzie miało miejsce. Natomiast to, co nas czeka, jest wiele zjawisk, które możemy przewidzieć, które są już w tym momencie pewne. I o kilku takich zjawiskach pewnie będziemy miały okazję rozmawiać. Pierwsze zjawisko, nad którym nie chciałabym się jakoś szczegółowo pochylać, o A I mówią wszyscy, wszędzie. Ja chciałabym opowiedzieć o dwóch zjawiskach, które są pewne i które są przewidywalne i na które pracodawcy mogą się przygotować i na które firmy nagradzane w konkursie Pulsu Biznesu się doskonale przygotowują. Te zjawiska to przede wszystkim zmiana demograficzna. O demografii też na wszelkiego rodzaju konferencjach biznesowych, H R-owych, różnego rodzaju szkoleniach mówiło się bardzo dużo. I nie mówię tutaj o pokoleniu Z, alfa.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że owszem, mówi się, ale w takim topowym, prostym ujęciu e, zmiany pokoleniowej, która no, następuje za każdym razem, gdy nowe pokolenie wchodzi na rynek pracy, tak?
Tak.
Oczywiście są różnice w cechach tych pokoleń, no ale jednak to nie jest jakby zupełnie nowe zjawisko, tak?
Mhm.
Ale no właśnie, ale o, o czym nie mówimy tak szeroko.
A o czym nie mówimy?
Oczywiście zmiany pokoleniowe, tak jak mówisz, każde pokolenie ma własne podejście i nie ma w tym nic dziwnego, że następuje zmiana pokoleniowa. To, co dla nas jest ogromnym wyzwaniem, to starzenie się społeczeństwa. Na rynek pracy wchodzi coraz mniej nowych pracowników i te hasła młody, dynamiczny zespół to są hasła, które no, z radością mogę powiedzieć, przestaną mieć rację bytu. Myślę, że nie tylko ja się z tego cieszę, ale też wiele osób, które takimi hasłami czują się wykluczane z rynku pracy. Jak wyjeżdżamy...
Dodatkowo jeszcze one, tak może trochę rozwijając tą myśl i tłumacząc szerszemu gronu, dodatkowo jeszcze one na dodatek najczęściej no, nic nie znaczą, tak? Te ogłoszenia wtedy są puste, tak bym powiedziała, ale to już na marginesie.
Tak. Albo wyśmiewane przez kandydatów, którzy, którzy z rozkoszą tropią tego typu sformułowania utarte, które tak naprawdę o niczym nie świadczą i nic nie mówią i tylko kompromitują tak naprawdę te organizacje, które w taki sposób komunikują swoją kulturę organizacji, działającą bardziej na niekorzyść niż jako, jako reklama firmy.
Tak. Mhm.
Te zmiany demograficzne oznaczają, że niezależnie od tego, czy liderzy, przełożeni czy, czy, czy pracodawcy jako tacy tego chcą czy nie chcą, będą postawieni przed taką sytuacją prędzej czy później, prędzej niż później, że będą zmuszeni do tego, że będą zarządzać różnorodnymi wiekowo zespołami i im szybciej na to się przygotują do tej różnorodności, im szybciej się przestawią na to, że to już nie będą osoby z tego samego pokolenia, które rozumieją się bez słów, bo funkcjonują w podobny sposób, tym lepiej dla nich. I to jest pierwszy wymiar, o którym chciałam powiedzieć. A drugi wymiar to jest taki wymiar, który na poziomie różnego rodzaju raportów czy papierów może nie jest szczególnie przerażający, ale myślę, że jak rozejrzymy się wśród swoich znajomych czy wśród osób, które funkcjonują w naszych zespołach, to bez trudu znajdziemy takie osoby, które są w kryzysie zdrowotnym. W tym momencie według, według badań w Polsce jest siedem przecinek siedem procent osób w wieku produktywnym, które mają orzeczenie o niepełnosprawności. Orzeczenie o pełnosprawności w różnym stopniu, część z tych niepełnosprawności jest niewidoczna, natomiast prognozy wskazują, że zdrowie Polaków jakoś wyraźnie w najbliższym czasie się nie poprawi. Co więcej, są prognozy dotyczące tego, że, że ta kondycja zdrowotna będzie ulegała pogorszeniu, więc tych osób z niepełnosprawnościami będzie na rynku pracy coraz, coraz więcej. Na to musimy się przygotować, bo potrzeby osób z niepełnosprawnościami w biznesie i ich sposób funkcjonowania jest zupełnie inny i nie wystarczy powiedzieć sobie, ok, jestem gotowy na zatrudnianie osoby z niepełnosprawnościami tylko ona niech pracuje dokładnie tak samo jak każdy inny członek naszego zespołu. Na to wejście do organizacji osoby z niepełnosprawnością i na taką otwartość organizacji w tym, w tym zakresie trzeba się przygotować. Co więcej, jakby nie mówimy tylko i wyłącznie o zatrudnianiu takich osób, ale też o wspieraniu pracowników, którzy w takiej sytuacji życiowej osoby w domu albo oni sami mogą stracić zdrowie. Też wsparcie takich pracowników i taka odpowiedzialność pracodawców, jeśli chodzi o tego typu osoby z takimi wyzwaniami. Ta odpowiedzialność też jest spora i firmy, które zgłaszały się do tegorocznej edycji Siły Przyciągania, też miały ciekawe, ciekawe praktyki w tym zakresie.
W tym aspekcie zdrowotnym ostatnio bardzo mocno wybrzmiewa kwestia zdrowia psychicznego i oczywiście ona też nie pozostaje bez znaczenia, bo jednak liczby są zatrważające, a przecież w takim razie, skoro one są duże, no to wielu pracowników również boryka się na co dzień z albo w swojej rodzinie, albo właśnie tak jak powiedziałaś, samodzielnie, z trudnościami też natury psychicznej, tak?
Mhm. Tak.
I to wszystko, nie tylko to, co widać, ale właśnie to, czego nie widać, wpływa i na to, jakimi jesteśmy pracownikami, jak, jak jesteśmy efektywni, ale też jakie organizacje się budują po prostu, tak? Czy one są jednak włączające i rzeczywiście biorą pod uwagę więcej coś niż tylko sam wynik biznesowy naszej pracy. Jeżeli chcą patrzeć na, na, na swoje życie biznesowe no, w szerszym trochę ujęciu niż tu i teraz, prawda?
Tak, to jest zawsze pytanie, do jakiego poziomu biznes powinien czuć się odpowiedzialny za prywatną sferę życia pracownika, bo zdrowie jednak jest prywatną sferą życia pracownika. Natomiast ja stoję na takim stanowisku i myślę, że wiele osób się ze mną zgodzi, że jeżeli będziemy ignorować ten element i ten aspekt, jako pracodawcy będziemy prowadzili niekończące się procesy rekrutacyjne i nigdy nie wygrzebiemy się z tego gonienia własnego ogona. To, o czym mówisz, zdrowie psychiczne, ale też coraz więcej osób, które, które mają różnego rodzaju inne choroby, czy choroby onkologiczne, czy doświadczają w swojej rodzinie przypadków osób, które mają kryzysy, poważne kryzysy zdrowotne. Ta świadomość, że to już przestaje być sprawa tylko i wyłącznie pracowników, mam wrażenie, że w tym nam pomogła trochę pandemia, bo uświadomiła nam wszystkim, że jeżeli nie jesteśmy szeroko jakby skupieni na pracy, nie możemy w stu procentach swojej uwagi poświęcić na pracę, ale mamy pewne elementy, które nas od tej pracy odciągają, to nie jesteśmy w stanie być stuprocentowo efektywni.
Mhm.
I to przestaje być taki miękki problem, ale zaczyna się być pro-, zaczyna się robić problemem stricte biznesowym, który trzeba w jakiś sposób zaadresować.
My w tym roku nie nagradzaliśmy praktyk z zakresu well-beingu. W zeszłym roku mieliśmy kilka naprawdę bardzo fajnych inicjatyw i to, co jest ciekawe, jeśli chodzi o pracodawców, to, co naprawdę bardzo doceniamy jako kapituła i to, to co ja bardzo mocno doceniam też z poziomu mojego doświadczenia, to to, że te programy well-beingowe to nie jest tylko i wyłącznie dbanie o dobrostan, takie pozytywne samopoczucie pracownika, żeby on zadowolony i uśmiechnięty przychodził do pracy. Ten well-being zaczyna być naprawdę strategiczny i tego typu inicjatywy mieliśmy ogromną przyjemność w zeszłym roku obserwować, realizowane przez różnego rodzaju firmy. I to, co było piękne, to to, że ten well-being to nie jest tylko i wyłącznie kwestia jednego aspektu funkcjonowania takiej osoby. To nie jest tylko i wyłącznie well-being zdrowotny. To jest taka szeroka świadomość, że na przykład sytuacja, kondycja finansowa danej rodziny albo sytuacja rodzinna, zdrowie członka rodziny też bezpośrednio przekłada się na tego pracownika, więc te programy powinny uwzględniać nie tylko pracownika, ale dużo szersze grupy docelowe. Mamy fantastycznych pracodawców, którzy tego typu programy realizują, budując je w ustrukturyzowany sposób, dbając o to, żeby to było coś więcej niż webinar realizowany w czasie, kiedy tak naprawdę nie ma przestrzeni na to, żeby na niego się połączyć.
Tak jest, zgadza się. Bardzo się cieszę, że, że tak rozszerzyłaś ten wątek i podniosłaś ten temat, bo faktycznie lata wstecz takim tematem było macierzyństwo, bo fajnie jest mówić o opiece rodzicielskiej i o zaangażowaniu rodziców, ale jednak trudnością dla kobiet było to, aby wrócić do pracy, aby móc tą pracę wykonywać i łączyć w ogóle te obowiązki. Myślę, że tutaj już pewien zasób pracy został wykonany.
Mhm.
Także z mojej perspektywy to są kolejne tematy, które w świadomości pracodawców, ale też nas, pracowników, jako po prostu zbiorowości się zaczynają pojawiać. W takim razie, skoro te dwie główne kwestie teraz adresujesz właściwie do naszej świadomości, to proszę podpowiedz, jak w takim razie można przygotować się do tego Armagedonu, jak można taką strategię sobie wypracować, na co zwrócić uwagę, aby nie, właśnie, nie reagować panicznie na kolejne procesy rekrutacyjne, nie robić czegoś ad hoc, bo dziura się robi pracownicza, że tak powiem, tylko żeby można było no już zacząć się do tego przygotowywać, a nawet tak mocno ruszyć.
To kilka takich wskazówek i rad, które myślę opierają się na tych praktykach, które zgłaszali pracodawcy.
Mhm.
Po pierwsze, myślę, że warto mówić o różnorodności, o, o promowaniu i wdrażaniu różnorodności w organizacjach, ale wdrażaniu nie na takiej zasadzie zachęcania tylko i wyłącznie do tego, żeby tworzyć takie różnorodne zespoły, ale budowania po pierwsze kompetencji liderów, bo to liderzy tak naprawdę są tymi osobami, które, które na koniec dnia takimi różnorodnymi zespołami powinni zarządzać i to oni powinni wiedzieć, o czym tak naprawdę jest ta różnorodność. I nie opieranie się na tym, że ta osoba jakoś sobie poradzi, jest bardzo ważnym, ważnym elementem wdrażania takiej, takiego podejścia do różnorodności. Druga rzecz, która nie tylko w kontekście osób z niepełnosprawnościami, ale też w kontekście osób różnorodnych wiekowo pojawiła się jako, jako fajna praktyka, którą myślę, że warto promować na rynku, to pokazywanie wartości płynącej z współpracy międzypokoleniowej, z współpracy osób o zupełnie innym, innym podejściu, takich różnorodnych zespołów. I tutaj fajnie, jeżeli osoby, które na pierwszy rzut oka reprezentują zupełnie inne światy, mają okazję razem powspółpracować, mają okazję zobaczyć, że w wielu aspektach jest im bliżej niż by się wydawało, a w innych aspektach doskonale się uzupełniają. I to nigdy nie jest tak w idealnym świecie, że każdy z takich projektów jest łatwy do wdrożenia, ale ten wysiłek warto zrobić, bo za chwilę nie będziemy mieli tego komfortu rozbiegówki, za chwilę będziemy do tego po prostu zmuszeni. Więc jeśli miałabym powiedzieć, to przede wszystkim mądre wdrażanie takiej różnorodności i też czerpanie z doświadczeń osób, które przez taką ścieżkę i przez taką drogę przechodziły, bo nie są to proste tematy, nie są to łatwe, intuicyjne tematy do przeprowadzenia. Warto uczyć się na błędach innych niż, niż uczyć się na, na, na własnych błędach. Druga rzecz, o której bym powiedziała, to na pewno warto inwestować w liderów. I o ile w H R-ze mamy bardzo często trendy, tak to jest niezmienne. To liderzy są tymi osobami, na których opiera się nas, nasz biznes i to oni mają największe przełożenie, w jaki sposób funkcjonuje organizacja. Więc inwestowanie w rozwój liderów i inwestowanie w ich świadomość, kompetencje dotyczące właśnie tych elementów różnorodności, ale nie tylko różnorodności, taką świadomość, jak bardzo przekładają się różne kwestie niezwiązane z biznesem na to, w jaki sposób ludzie funkcjonują w organizacji.
Tak pozornie niezwiązane, bo jednak wszystko wynika z tego, ile możemy z siebie dać, jak jesteśmy gotowi pracować, jak jesteśmy efektywni, tak wszystko na nas wpływa, więc to poszerzenie tego spojrzenia jest kluczowe tak naprawdę.
Tak. Tak. I to wyposażenie w konkretne narzędzia, to nie jest kwestia udziału w szkoleniu, ale budowanie kompetencji przez udostępnianie narzędzi i wiele firm rzeczywiście inwestuje właśnie w, we wsparcie liderów w tym zakresie, bo nie wpadną na różnego rodzaju kwestie, które, które są kluczowe i lepiej, żeby nie uczyli się na własnych błędach, tylko korzystali z wsparcia ze strony, ze strony H R.
Mhm.
Kolejną rzeczą, która myślę jest bardzo ważna w kontekście różnorodności, to skupienie się na pracownikach. Nie zawsze proces rekrutacyjny, nie zawsze strategia organizacji rekrutacji musi opierać się na pozyskiwaniu osób z zewnątrz organizacji. I to, co mnie niesamowicie cieszyło, jeśli chodzi o tą edycję konkursu, to to, że pracodawcy coraz częściej świadomie kierują swoje działania rekrutacyjne w stronę aktualnych pracowników. Na pierwszy rzut oka wydaje się to oczywiste, że warto rozwijać, a niekoniecznie pozyskiwać z zewnątrz, ale mieliśmy w tym roku dwie inicjatywy, z czego jedna inicjatywa, której budżet wynosił tysiąc złotych, która rzeczywiście rozwiązywała kluczowy problem biznesowy organizacji na ogromną, na ogromną skalę. Więc nie zawsze ten budżet trzeba inwestować w to, żeby pozyskiwać nowe osoby. Warto zainwestować w pracowników i im wcześniej zacznie się takie, takie działania planować i wdrażać, realizować, tym większa szansa, że te osoby będą miały przestrzeń, żeby nabyć kompetencje, które, które są kluczowe i niezbędne. I bardzo podoba mi się takie zwrócenie, jeśli chodzi o employer branding, w stronę pracowników organizacji, ale nie na takiej zasadzie, że pojawia się twarz na plakacie, tylko pokazane są realne możliwości rozwoju kariery i pokazane są one w taki naprawdę atrakcyjny i ciekawy sposób, pozbawiony lukru. Zachęcam bardzo mocno do tego, żeby monitorować rynek pracy, śledzić to, co się dzieje u naszej konkurencji, żeby śledzić we współpracy z partnerami, czy agencjami rekrutacyjnymi, czy z przedstawicielami job boardów, co się dzieje w biznesie, co się dzieje na rynku, przewidywać, przede wszystkim przewidywać, żeby nie być postawionym przed koniecznością wdrażania działań kryzysowych, bo one zawsze wyglądają zupełnie inaczej i, i stwarzają ogromne wyzwania dla organizacji. Dobrostan struktur H R. E, mimo że duża część rynku uważa, że w H R-ze pracują panie pijące kawę. Lubimy kawę. Ty lubisz też, Paulina, ja też bardzo lubię kawę, ale my nie jesteśmy państwem w państwie i nie służymy tylko i wyłącznie sobie.
Tak jest. Tak.
A ilość tematów i zagadnień, które przechodzą na nasze skrzynki, które trafiają na nasze telefony, sprawia, że my musimy też zadbać o siebie.
Tak, zdecydowanie. Jest to temat, który nie może być pomijany, ponieważ jak tej siły napędowej zabraknie, no to już faktycznie kto jak nie H R ma informować o pewnych zagrożeniach i te, monitorować czy stan rynku pracy, czy w ogóle to, co dzieje się w organizacji, więc taki puls firmy to najczęściej jest jednak ten H R i zapominamy o tym, że też może być obciążony. I myślę, że to jest też dobry temat, żeby w przyszłości o tym porozmawiać. Tymczasem mam takie poczucie, że mimo takiego po powierzchni dość omówionego tematu jednak mamy garść konkretów i porad do przemyślenia, przeanalizowania. A ja też zachęcam do zapoznania się z inicjatywami, które właśnie w, zostały nagrodzone w, tym, w tegorocznej edycji Siły Przyciągania, bo to może być ogromną, ogromną inspiracją dla wszystkich. Na start.
Tak, tak. Dzięki wielkie. Ja również zapraszam i zapraszam tak naprawdę do zapoznania się zarówno z tegorocznymi laureatami, ale też z tymi inicjatywami, które były nagradzane w poprzednich latach. Co roku przeglądając zgłoszenia robię sobie analizę, kto był za, nagradzany w poprzednich edycjach konkursu i to, co mnie cieszy najbardziej, to że te praktyki się nie starzeją. One cały czas są aktualne i cały czas mogą wnosić wartość do organizacji. Więc zachęcam, zachęcam do zapoznania się z tymi inicjatywami i zachęcam do udziału w kolejnych edycjach konkursu również, bo warto te najlepsze praktyki. Pytałaś, postawiłaś pytanie, jak pracodawcy mogą wpływać na rynek pracy, między innymi inspirując siebie nawzajem i dzieląc się tym, co jest wartościowe.
Świetnie. Dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.